Wybierając maszynę do obróbki elektroerozyjnej, na przykład wycinarkę drutową, powinniśmy zwrócić uwagę na pięć aspektów technicznych: system sterowania, systemy napędowe, generator, technologię oraz automatyczne nawlekanie drutu. Jeżeli chodzi o generator, to powinniśmy szukać generatora tranzystorowo-impulsowego, który charakteryzuje się niskim poborem prądu oraz dużą stabilnością. Następnym aspektem technicznym jest system napędowy. Nowoczesne systemy napędowe, na przykład silniki tubowe, charakteryzują się wysoką precyzją ruchów. Silniki te nie przegrzewają się, nie jest wymagany serwis tych silników. Wiodący producenci silników tubowych dają dwanaście lat gwarancji na dokładność pozycjonowania się. Nowoczesny system sterowania powinien posiadać moduły do wspomagania programowania, na przykład system C A D C A M. Taki system może umożliwiać wczytywanie brył dwa D oraz trzy D oraz generowanie z tych brył programów. Nowością jest używanie szablonów, które wspomagają programowanie. Na niektórych maszynach te, te szablony są w standardzie na sterowanie. Kolejnym aspektem technicznym jest system automatycznego nawlekania drutu, zwany także systemem małej automatyzacji. System ten pozwala na mm, e, pracę maszyny dwadzieścia cztery godziny na dobę, e, praktycznie bez udziału operatora. Kupując maszynę, powinniśmy zwracać uwagę na to, dla jakich drutów, dla jakich średnic działa system automatycznego nawlekania. Szczególnie powinniśmy zwracać uwagę na małe średnice drutów, na przykład jedna dziesiąta milimetra. Kupując elektrodrążarkę, powinniśmy, powinniśmy także zwracać uwagę na to, jakie technologie dostajemy razem z maszyną. Czyli dla jakich średnic posiadamy technologię, dla jakich materiałów, dla jakich wysokości, czy to są technologie do cięcia kątowego, czy tylko do cięcia w pionie. Standardem są już technologie do cięcia kątowego pod kątem czterdzieści pięć stopni. Powinniśmy zwrócić uwagę na markę przy zakupie maszyny, tak aby w przyszłości nie było problemów z obsługą posprzedażową tej maszyny, na przykład z serwisem.